Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. I opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie wybierali pierwsze miejsca. Tak mówił do nich: Jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by czasem ktoś znakomitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca. I musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie gospodarz i powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, rzekł: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, ten dzisiejszy fragment Ewangelii w takim pierwszym słuchaniu wygląda na podręcznik dobrego zachowania się przy stole. I to taki dosyć wyrafinowany podręcznik pokazujący pewne triki, jak można zyskać, postępując zręcznie, a jak się nie wpakować na minę, żeby nie, nie, nie było blamażu. Ale to nie jest podręcznik zachowania się przy stole. To jest opowieść o czymś znacznie głębszym, o czymś o wiele bardziej codziennym, życiowym, o postawie człowieka, o, o pojęciu pokory pewnie nawet tak trzeba by powiedzieć. Pokory, która nie jest rozumiana jako taktyka, nie jest rozumiana jako gra, nie jest też słabością ani bezradnością, fajtłapostwem i, i wycofaniem. Jezus zachęca nas do zdobycia takiego mniemania o sobie, takiego odczucia własnej wartości, które uzdalnia nas do, do właściwego zachowania się, do zachowania godności w każdej sytuacji. Któż z nas nie chciałby mieć takiej umiejętności, takiej zdolności? To posłuchajmy, jak to zastosować, jak zrozumieć ten, tę przypowieść, bo to jest przypowieść, więc zaszyfrowany trochę telegram. Ja mam wrażenie, że od kilku niedziel, gdy czytamy te scenki ewangeliczne, słuchamy ich na temat spotkania Jezusa z różnymi grupami ludzi, to Jezus wykorzystuje to jako pretekst do korygowania naszych odruchów, naszych naturalnych, automatycznych zachowań, naszych filozoficznych postaw czerpanych z filozofii tego świata. Pamiętacie, było tam i o majątku, o, o gromadzeniu dóbr dla siebie, o znajdowaniu, o, o dominowaniu nad innymi. To są te naturalne ludzkie odruchy. Mówiliśmy sobie o tym: gromadzić, zbierać, stawiać siebie w centrum, szczęście rozumieć jako szukanie zwycięstwa i sukcesu dla samego siebie. Również sytuacje związane z religią, gdzie, gdzie właśnie chęć dominowania nad innymi, podporządkowania sobie innych w imię Boga jest, jest też pokusą ogromną i takim odruchem, który nie jest obcy również nam dzisiaj, naszym hierarchom. Dzisiaj jest na temat pokory. Dzisiaj jest na temat poczucia własnej wartości. Jak tu skorygować nasze odruchy? Otóż Jezus bierze za przykład zachowanie faryzeuszy. My wiemy, kto to byli faryzeusze, ale warto sobie przypomnieć, to była taka grupa w, w kościele, w ówczesnym kościele, czyli, czyli w kręgach żydowskiej religijności, która była bardzo uprzywilejowana. To po odbudowie świątyni jerozolimskiej przez Heroda wykształciła się taka kasta, taka, taka elita religijna, która zdominowała właściwie całkowicie życie religijne. Oni nadawali ton, oni rozstrzygali, co jest słuszne, a co nie. I oni ulegli niestety tej właśnie pokusie elitarności, zamknięcia się we własnym gronie, popierania samych siebie, dominowania duchowego i materialnego często nad innymi. Byli ludźmi, którzy wpadli w tę pułapkę i, i nie byli nawet chyba tego do końca świadomi. Zawsze wybierali sobie pierwsze miejsca w synagogach na nabożeństwach. Zawsze, jak mówił Jezus, stawali na rogach ulic i pokazywali, że są bardzo pobożni przez strój albo przez, przez mamrotanie modlitw.
Zawsze byli tymi pierwszymi do odznaczeń, do medali, do, do wyróżnień, a zupełnie zapominali o, o, o słabszych, o, o, o tych potrzebujących, o wdowach, o sierotach. Więc takie pokusy istnieją w każdym z nas, pokusy pokazania swojego znaczenia. Szczególnie wtedy, kiedy mamy jakiś kompleks, kiedy nie do końca wiemy, na czym polega nasza godność, nasza osobiste, nasza osobista wartość jako dziecka Bożego. Wtedy zaczynamy szukać. I uwaga, teraz odejdźmy od faryzeuszy, popatrzmy, co my robimy tutaj błędnie, niemądrze i odruchowo. Wielu z nas ma poczucie tego, że chciałoby coś znaczyć w społeczeństwie, w tej drabinie hierarchii społecznej być wysoko. No może w samym tym jeszcze nie ma nic złego, chociaż już taka myśl podpowiada, że jestem zafiksowany na sobie, że ja szukam szczęścia w ten głupi sposób, że, że, że szukam go dla siebie i przecież wiem, że się z tym rozminę, chociaż może nie wiem. Są ludzie, którzy za wszelką cenę chcą zrobić karierę, osiągnąć sukces, którzy chcą coś znaczyć poprzez to, że będą wysoko w szczeblu hierarchii korporacji, samorządu, rządu, czegokolwiek, co ma stopnie hierarchiczne, w uczelniach również. Wiemy przecież, ile pod spodem jest świństwa, które, które często temu towarzyszy. Ile jest podstawiania nogi, ile jest konkurencji nie zawsze uczciwej, ile jest właśnie takiego przepychania się łokciami, które no po co, w zasadzie po co? No po to, żeby coś znaczyć. Jeśli nie ta droga, no to kupujemy sobie bardzo elegancki samochód, żeby pokazać, ile, na ile nas stać i jak szybko potrafimy jeździć, albo markowe ciuchy, żeby wyglądać najlepiej w towarzystwie i żeby wszystkim szczena opadła. Młodzi pewnie mają tendencję do poszukiwania tego swojego znaczenia w mediach społecznościowych, często wpadają w tę pułapkę, żeby być publiczni za wszelką cenę, więc pokazać gdzie na tych wakacjach i właśnie jakie bardzo eleganckie gadżety sobie kupiliśmy ostatnio. No i, i, i trochę nieraz na wyrost, koloryzując, pokazać, jaki to ja jestem update'owany, czyli, czyli bardzo na czasie, a może wyprzedzam innych o dwie długości. Okej, to nie jest piętnowanie samych zjawisk, ale jeśli się tutaj zgubi miarę, to można się zatracić i zachować jak ci faryzeusze, którzy właśnie śmiesznie wyglądają, wybierając sobie te pierwsze miejsca, tak? Że, że ich wartość ma być potwierdzona tym, że on siądzie najbliżej głowy stołu. Ale tu są pułapki, bo okazuje się, że można się pomylić i być przesadzonym niżej.
Do czego zachęca nas Jezus, krytykując to jakby, korygując to, dając mocne światło pokazujące, jak to jest niewłaściwe, śmieszne i jak to jest prymitywne, odruchowe i, i jak to jest krótkowzroczne, jak to łatwo się przewraca, jak to nie daje satysfakcji, a już na pewno nie jest to życie spełnione i szczęśliwe. Jezus mówi nam tak: twoja wartość polega na tym, że jesteś dzieckiem Boga. Każdy z nas jest chciany przez Boga. Dlatego w ogóle jest, że Bóg go chciał na tym świecie, że Bóg go sobie wymyślił, że Bóg go obdarzył godnością bycia blisko. I w Jego oczach, jak w oczach dobrego Ojca, jesteś zawsze kochany, jesteś zawsze doceniony. Możesz mieć poczucie, dlaczego to ja jestem właśnie teraz nieszczęśliwy, dlaczego mi nie wychodzi, dlaczego ja nie jestem na szczycie drabiny społecznej, dlaczego jestem chory, może mam jakąś ułomność, dlaczego? Ale czy dziecko autystyczne, dziecko niepełnosprawne, kochane przez swoich rodziców, może wątpić w to, że rodzic go kocha takiego, jakim jest? Nie powinno w to wątpić. Jeśli rodzice są dla niego pełni miłości, to nie patrzą na jego ułomność, chromość czy chorobę, tylko właśnie tym bardziej go może kochają. Nie za zasługi i nie za to, jaki jest piękny, tylko za to, że jest ich dzieckiem. I może jeszcze tym bardziej, bo potrzebuje więcej miłości, bo potrzebuje więcej troski. Może paradoksalnie takie dziecko jest właśnie bardziej kochane ze wszystkich sił. Jeśli my tak rozumiemy nasz stosunek do Boga, to my nie potrzebujemy żadnych dowartościowań poprzez szeroko rozstawione łokcie, poprzez super auto czy poprzez wysoką pozycję w drabinie społecznej, jeśli ją zdobywamy nie, nie fair. Jeśli taką optykę będziemy mieli w życiu, to, to na, na łatwiej nam będzie i to bez żadnej gry i strategii usiąść na ostatnim miejscu. Bo, bo z tej godności wynika to, że lepiej jest służyć niż dominować, że lepiej jest dawać niż brać. Bo tak nas uczył mistrz z Nazaretu. To jest jego filozofia. To jest jego bycie dla innych. To jest jego przykład, że trzeba oddać nawet życie za innych i wtedy się wygrywa. I wtedy to bycie sługą, bycie tym ostatnim, bycie tym, który podaje do stołu, jest absolutnie najlepszą pozycją, jaką można sobie wymarzyć. Jest największym spełnieniem i satysfakcją, jakiej człowiek może doznać.
Jeszcze jedna uwaga, którą mamy do tych, którzy zapraszają z kolei, czyli też do nas. Jeśli urządzasz przyjęcie, nie zapraszaj tych gości z klanu, z kliki, z, z elity, tak? Żebyś się nie poddał tej głupiej pokusie, że no trzymamy się razem i my silni załatwimy sobie wszystko inne, a resztę odrzucamy. Ile procent najbogatszych na świecie podzieliło pięćdziesiąt procent dóbr tego świata między siebie, a, a reszta żyje w bardzo innych standardach. Nie chcemy takiego myślenia, bo to nas denerwuje też, jeśli, tym bardziej jeśli nie jesteśmy w tym jednym procencie. Nie, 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 nie próbujmy takiej filozofii, tylko zobaczmy na jedno kryterium, które też stosuje Bóg, którego możemy się od Niego nauczyć. On nie obdarza zaproszeniami, odznaczeniami, wyróżnieniami za zasługi. On daje po pierwsze za darmo, a po drugie daje najwięcej tym, którzy najwięcej potrzebują, którzy są najsłabsi, którzy bardziej zgrzeszyli. Oni więcej potrzebują miłosierdzia i łaski. Bóg ma takie kryterium, nie za zasługi, nie za to, że nagromadziłeś sobie dobrych uczynków, ale dlatego, że jesteś słabszy, że jesteś bardziej na, na ziemi, że jesteś niepełnosprawny duchowo, że potrzeba ci więcej miłosierdzia. Za to Bóg zaprasza na pierwsze miejsce przy stole, żeby podnieść, żeby wybaczyć, żeby pokazać, że, że nigdy nie jest za daleko i za późno. Jeśli będziemy dobrze rozumieć taką filozofię, to nie będziemy mieli kłopotu z pokorą, z tą mądrą, dobrą pokorą, która nie jest udawaniem i uniżaniem się dla uniżania, tylko jest znalezieniem sobie właściwego miejsca. I to wynika z takiego głębokiego, mądrego poczucia tego, że jestem godny bycia dzieckiem Boga. Jestem synem Boga. Kto mi może cokolwiek zabrać albo zrobić? To wszystko wynika z tej mojej więzi z Nim. I cała reszta jest tylko pochodną tego. Jeśli w nas utrwali się taki rodzaj wiary, zaufania, połączenia z Bogiem, to naprawdę znacznie lepiej przeżyjemy życie niż ci, którzy pokładają nadzieję w wysokich stanowiskach, dobrych samochodach i chęci dominowania nad innymi. Amen.